Polewik zwany był również polewajem lub polowym, a w czasach po chrystianizacji diabłem lub czartem polnym. Jak większość słowiańskich demonów miał postać człekokształtną, choć według niektórych wierzeń mógł przyjmować postać kozła lub byka. Wedle ludzkich kryteriów piękna wygląd polewika nie był szczególnie atrakcyjny. Wyobrażano go sobie jako niewysokiego, krępego mężczyznę o ogorzałej skórze z zarostem złożonym z kłosów zbóż. Przyodziany był w płócienne ubranie, a głęboko na oczy naciągał chroniący go przed promieniami słońca kapelusz. Domeną Polewoja były pola uprawne i tam właśnie można go było spotkać. Obecnie zwykło się przedstawiać Polewika jako męską odmianę południcy. Podejście takie jest jednak chybione. Południca, choć również przechadzała się po polach, nie pełniła równocześnie żadnej funkcji, a jej głównym zajęciem było wygrzewanie się w słońcu oraz tropienie i dręczenie ludzi. Polewik natomiast był istotą niezwykle pracowitą i szanowaną przez ludzi żyjących z uprawy roli. Przechadzając się wśród łanów zbóż, dbał równocześnie o ich wzrost i prawidłowy rozwój. Strzegł je przed chorobami i szkodnikami, a także przed niszczycielską siłą żywiołów. Trudno powiedzieć, że Polewik lubił ludzi, ale też z pewnością nie żywił do nich takiej nienawiści, jak budząca grozę południca. Relację między Polewikiem a rodzajem ludzkim można prawdopodobnie określić jako poczucie wspólnoty w codziennej, ciężkiej pracy w polu. Demon ten unikał towarzystwa ludzi, a spotkać można go było przede wszystkim w południe i o zachodzie słońca, kiedy krocząc między miedzą obchodził pola. Polewik zaskoczony przez człowieka potrafił napędzić strachu, a nawet wywieźć na manowce. Znacznie surowiej traktował ludzi śpiących na miedzy, szczególnie pijanych. Być może zachowanie takie odbierał jako brak szacunku dla samego siebie, a także obowiązku pracy w polu. Napotkanych obiboków Polewik mógł zdeptać, poddusić, a w skrajnych przypadkach, gdy ktoś mu się mocno naraził, nawet zabić. Mówiono, że każde pole ma opiekuńczego demona sprawującego nad nim pieczę. Podstawą dobrobytu było życie z nim w zgodzie, bo za okazany szacunek Polewik odwdzięczał się obfitymi plonami, a za jego brak nieurodzajem. Słowianie dobrze o tym wiedzieli, starali się odzyskać przychylność kapryśnego demona. Dlatego kiedy nadchodził czas żniw i zboże z pól trafiało do spichlerzy, nie wolno było zapomnieć o Polewiku.
dla którego polne łany były przecież schronieniem. Kiedy więc żniwa zbliżały się do końca, należało bezwzględnie pamiętać o pozostawieniu dorodnego snopka zboża, aby polewik miał się gdzie schować przed wzrokiem ludzi oraz zimowym chłodem. Zamieszkały przez demona snopek niesiono z honorami do stodoły, gdzie przechowywany był przez całą zimę. Wraz z wiosną powracał na rolę i polewik, opuszczając ciepłe schronienie pod ludzkim dachem. Jeśli lekkomyślni gospodarze nie zapewnili polewikowi zimowego schronienia, mogli spodziewać się nieurodzaju i głodu w roku przyszłym.